Witam serdecznie hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Drugi lot konkursowy. Jeszcze raz powtórzę, drugi. Niecałe 200 km do mnie. Gołąbki za jakiś czas się powinny pokazywać. 6:30 start. Także postaram się nagrać, jak to się będzie odbywało. Zobaczymy, nagram tam powiedzmy z 10 gołąbków. I tyle w temacie. Także jak coś będzie przylatywało, to będę nagrywał. Także do potem. No jestem, nie udało mi się nagrać. Kurka wodna, bo rozmawiałem z tyłu, a on mi tutaj z boku się odbił. Samczyk. Tam jest. Karmy ma sypany. Chodź, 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 chodź. Tutaj samiczką tylko otworzę. Chodź, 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 chodź. Żeby samiczki weszły. Także roczniak pierwszy. Czekamy za następnymi. O, jest następny. Chodź, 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 chodź. Roczniak. Następny, nie, dwuletnia samica. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale odbij się. Chodź, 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 chodź. I czekamy dalej. Drugi. Ale pogoda to nie wskazuje, żeby było super. Nie wiadomo, skąd one zlatują. Nie widać żadnych gołębi. Za mną jeszcze jest tam, też gołębniki są. I nic nie widzę. O, idzie następny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Samiczka. Ale jeszcze dwa szybciutko, niech przylecą i będzie dobrze. Tam idzie mewa. O. Emocje, emocje, emocje. Także filmiku teraz na razie nie zatrzymuję. Idzie ten filmik. Chwilę jeszcze go przytrzymam może, bo nie chcę takiej sytuacji, że wyłączę. Mi tu się zjawi coś.
No, chciałem powiedzieć, że idzie następna, to tu ptaszek. Tam przyleciała samiczka, muszę jej otworzyć półkę. Nie chcę. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Chodź, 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 chodź. Samiczka tam siedzi przy samczyku. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie bój się. Otworzymy jej półeczkę. Idź sobie, idź. O, jest następny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jest. Samczyk. Czterolatek. Jeszcze, o, ale właśnie skoczył tam. 4, jeszcze jeden by się przydał szybko. Nie byłoby takiej tragedii, że tak powiem. No dalej, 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 dalej. Nic nie widzę, kręcę się w koło. Mogę wypatrzeć. Zegara. No, 4 są. Filmik już ma 5 minut, za chwilę. 4 minuty tam. 5 minut skoczyło, także zrobię pauzę. Ten piąty gołąbek w kurkach przydałby się szybciej. No cholercia, tam zakoszowałem. Co prawda tam 27 sztuk tylko, ale piątka by się przydała. I prędko. Jakby teraz przyleciało coś, nie byłoby tak wcale źle.
Nie widzę, nie widzę. Teraz zaczęło wiać, ale tak nie za mocno. Prognozy mówiły, że będzie wiało. Wiało będzie mocniej. Bardziej wywali na północ. A tu pierwszy się odbija, cholera wie skąd. Bo tam byłem przy bramie, rozmawiałem z kolegą. Tam z przodu się pokazały. A u mnie tam jest lota jakiś ptoszek, cholera. Muszę go zaraz gonić. Nie wiem, czy to widać tam, ten myszołów, czy to tam. A piątka nie jest skazana. Zrobię pauzę chwilę i przegonię tego ptaszka tam. Chyba że coś tu leci. Jest piąty. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jest odbity. Idź sobie, samisia, idź, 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 idź. Idź sobie, samisia, idź. Ale zbytnio się pani nie spieszyła, pani roczna. Pani roczna, proszę wejść tam. Samiczka przyleciała, która prawdopodobnie na następny lot nie pójdzie. W piątce jest. Bo z treningu zgubiła partnera, chyba że partner zdąży dolecieć. W środę byłem właśnie na treningu. Tam niecałe 70 km i tak powiem, pogoda nie spasiła, bo co miejscowość to inna pogoda była, tu padało, tam nie. Ja wypuszczałem, to było fajnie, bo czekałem specjalnie, żeby miały fajny trening. Tam burza, tu burza, tu pada i tak się kurka zrobiło, że 5 sztuk brakuje ze treningu. Także robię pauzę, odpalę sobie fajkę. No jest szósty. Chodź, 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 chodź. Szybciutko. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Oczko przyleciało, oczko. Także jest szósty. Jeszcze 4 postaram się nagrać. Tak jak mówiłem, 10 sztuk. Chyba że przelatą w bandzie. <laughs> Nie, to tak się nie zdarzy. 27 sztuk zakoszowanych, no to... To jest kolejny. Chodź, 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 chodź. Siódmy. Chodź, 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 chodź. Źle tam siedzę, bo nie widzę. One tu idą z kierunku.
Jakieś 2 godziny 10 minut im to zajęło, niecałe 200 km. Może czekamy. Jest kolejny. Kurde, od razu się wbił, no. Chodź, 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 chodź. Ósmy. Ja nie mogę tam sobie posiedzieć. Ty mi tutaj wyleciał stąd. Chodź, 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 chodź. Idzie kolejny, widzę tutaj do góry go. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Mam nadzieję, że go widać ładnie. Szybciej samczyk. Dziewiąty. Ładnie na wylocik, odbity. Może jeszcze jeden. Jeszcze jednego nagramy. I filmik zaraz wstawię. Obiecane 10 sztuk, chyba że nie przyjdzie. <laughs> Obiecane 10 sztuk. Także jeszcze zobaczę do zegara, ile to im zajęło. O, tu sobie siedzę. I tak fajnie mi stamtąd wszedł. Siedzimy, czekamy. O, kawka. Papierosek jeszcze. Można czekać. Może jeszcze jednego nagramy i będziemy kończyć. I tam muszę też podzwonić do kolegów, jak to tam się wszystko u nich odbywało. Oby bez strat, jak najmniejsze straty, żeby były. O, i są dwa. Chodź, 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 chodź. Są dwa, te już od północy tutaj bardziej przeszły. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie zmiotłem tej wody, cholercia, i tam piję.
Chodź, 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 chodź. Brakuje, żeby się kąpała mi jeszcze w tej wodzie. Dalej, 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 skakuj. Nie wiem, czy to mój nawet gołąb jest. Chodź, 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 chodź. Się tu bliżej pokażę. Chodź, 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 chodź. Chyba że doleciał jakiś inny. Dalej, chodź, wskakuj. Jak jesteś mój. A jak nie, no to pij i spadaj. Może jeszcze chwilę nagramy, zobaczymy, czy wejdzie. Czy to jest mój, czy nie mój, ale trudno mi powiedzieć, jak to roczniak to. Samisia. Halo. Chodź, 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 chodź. Nie widzę. O, jest tutaj, idzie następny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 szybciutko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kurka modna, mogą tam tego spłoszyć. 10 jest już, ale... Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Cholerka. Muszę spłoszyć, bo mi zaraz nie wejdzie. Przyleci samczyk, już będą po dachu. No jestem. Nie chcę wejść mi przez tamtego gołąbka. Chodź, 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 chodź. Dalej, ej. Halo. Chodź, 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 chodź. Jej, jakie to nerwy są normalnie. No dalej, chodź, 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 chodź.
Nie no, tamta mówię, pije. Teraz spróbujemy coś tutaj zadziałać. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No i dwa takie zrobiły, no. Ani się nie chce odbić. Ale co? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale jest płosze i tyle będzie w temacie. O. Chodź, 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 chodź. Może przyleci jakiś, co je zaraz przegna. Stamtąd, bo zbytnio nie chcę ich płoszyć. Ale nieraz bywa i tak właśnie. Niby to mam podbite, żeby ta woda nie stała. Chodź, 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 chodź. Także fajnie się zaczęło. Kiepsko się dokończy, widzę. To jeszcze nic nie przylatuje. Także muszę je... Chodź, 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 chodź. Muszę tam coś zrobić z nimi, bo... Chodź, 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 chodź. Ten wejdzie, to tamtego zaraz płoszę. Wejdzie następny tutaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Kurde, niepotrzebnie. O, ale jest. Chodź, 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 chodź. To był 13. To połowę nagrałem, no. Chodź, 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 chodź. O, może teraz ta się ruszy. O. I tam idzie następny chyba, a nie, to jest dzikus. Ale ten się kurwa nie chce odbić, cholercia. Tej, ty jesteś dolot? Chyba to jest dolot. Chyba to jest dolot z jakiegoś treningu. Bo się nie odbija i nie chce wejść. Jak reszta. Także zobaczymy, z którego lotu ona doleci, z którego treningu ona przyleciała. Chodź, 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 chodź. Nie widzę numeru. Chodź, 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 chodź. Także nie ma co się dziwić. Tam zginęła, powiedzmy, kiedyś, to ktoś ją może zakoszował.
Także niech se wchodzi ze spokojem. 13 sztuk jest. Także ja filmik kończę. O, jest 14. Chodź, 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 samczyk, weź je tam, wegnej. Wegnej je tam, wegnej. Ale odbij się, panie. Także jest 14, jest 100% połowy. I tyle w temacie. Także pozdrawiam. Do następnego filmiku. Dobry lot.